Halo, halo, dzień dobry, tutaj Agnieszka Marcinkowska z podcastu Szmula Rozkminia Biznes, w którym rozkminiam, jak to jest na początku prowadzenia własnej działalności. Chociaż ja prowadzę działalność 4 lata, mam swoją szkołę językową od 4 lat, nie wiem, może dla kogoś, kto to słucha, jest to już dużo czasu, długo. Ja uważam siebie dalej za początkującą przedsiębiorczynię. To przedsiębiorczynią w ogóle to brzmi jak jakiś, nie wiem, jakbym jakimś maklerem nieruchomości albo właścicielem firmy, albo nieważne, no przedsiębiorca to jest bardzo duże słowo dla mnie. Na pewno się nie czuję jeszcze przedsiębiorcą. Nie wiem, muszę chyba przeczytać definicję przedsiębiorcy, <laughs> ale dobra, nie będę w to wchodzić teraz. Słuchajcie, no 4 lata prowadzę swoją szkołę językową, do tego jeszcze teraz cały czas pracuję od kilku miesięcy nad moim kursem online, no i zaczęłam nagrywać ten podcast. I pamiętam też, jak to było na samym początku, jak otwierałam działalność i jak bardzo się skupiałam na rozwoju firmy, na rozwoju swoim też, bo no ja jestem z zawodu nauczycielką języka niemieckiego, ja wiem, jak się uczy niemieckiego, a nie wiem, jak się prowadzi firmę. Więc jakby skupiałam się na maksa na rozwoju własnej firmy, na rozwoju swoim osobistym. Wiecie, ciągle chodziłam na jakieś szkolenia, warsztaty i takie różne rzeczy. Naprawdę to trwało po prostu, chciałam powiedzieć latami, ale naprawdę ja tak się czuję teraz po tych 4 latach, jakbym ja, zresztą cały czas tak robię, ale teraz dopiero zaczynam myśleć o tym, jak to robić zrównoważenie, bo bardzo dużo moje życie straciło od początku prowadzenia działalności i chciałabym Wam o tym powiedzieć, dlatego żebyście Wy na początku prowadzenia firmy może się tak nie zapętlali, może też dbali o wszystko, <laughs> nie tylko o jedną rzecz w Waszym życiu. Ja no tak się skupiłam na rozwijaniu własnej firmy, że po prostu zaniedbałam też tak szeroko pojętą prywatę. No i co? Słuchajcie, jest to dosyć ważny temat, dlatego że teraz po 4 latach ja pierwszy raz pojechałam na urlop taki tygodniowy. Miałam 2 tygodnie urlopu, co prawda, ale w tym pierwszym tygodniu jeszcze troszeczkę, troszeczkę pracowałam, ale w tym drugim tygodniu już naprawdę starałam się nic. I ja dopiero sobie zdałam sprawę teraz, niedawno jak wróciłam z tego urlopu, że ja tak naprawdę nie umiem odpoczywać do końca. Cały czas myślałam coś trochę o firmie i było mi po prostu bardzo trudno to wyłączyć. Ale jest to efekt właśnie tego, że po prostu przez 3 lata non-stop po prostu zapieprzałam, nie zwracając uwagi na to, jak ja funkcjonuję poza moim takim środowiskiem zawodowym. I mimo tego, że firma się rozwijała, ja jestem bardzo zadowolona z rozwoju mojej firmy. Wszystko niby było okej, ale ja i tak cały czas mam takie wrażenie, jakby coś było nie tak. I o co tu chodzi? Także bardzo Wam polecam na samym początku, już od samego początku jakby wykluczać w całym życiu Wykluczyć tę koncentrację tylko na jednym obszarze w naszym życiu. Bo wiecie, czasami tak się zapętlamy w pracy, szczególnie jak osoby są, które zakładają właśnie swoje własne firmy, działalności, no, tworzą jakieś nowe projekty i tak dalej, to tak się czasami w to zagłębiają, że zapominają o Bożym świecie, a potem się to po prostu może kończyć no, małymi tragediami takimi życiowymi, czy rodzinnymi, przyjacielskimi i tak dalej. Także no, nie polecam i od razu jak zakładacie firmę, to jakby wiedzcie, kiedy jest ten fajrant, no nie? Także to wam bardzo bym polecała. Zresztą no, ja tutaj zawsze mówię, że nikomu nic nie chcę polecać, a zawsze coś polecę, no świetnie. Słuchajcie, no ale co? Po prostu chodzi mi o to, że ja bardzo żałuję tego, że ja na początku, czy w ogóle w zasadzie teraz można to też zrobić, że warto sobie tak po prostu usiąść i zastanowić się, co ja pomijam. Kontakty, może czas wolny, umysł, ciało zaniedbuję, nie mam czasu na, nie wiem, na treningi, na spacery, na to, żeby coś przeczytać, na to, żeby pospędzać razem czas z moimi bliskimi. I po prostu jeżeli widzisz, że są sfery w twoim życiu, które zaniedbujesz, to po prostu warto się za nie zabrać i gdzieś tam do tego doprowadzić do tej równowagi. Dlaczego o tym mówię? Bo jak wiecie, to właśnie jak jest za dużo pracy, no to po prostu nigdy nie będzie do końca dobrze. Wiecie, nie można cały czas trenować jednej nogi, bo ta druga będzie chudziutka, malutka i w ogóle nic. To ja takie mam wrażenie, czasami wiecie, pamiętam jak moja siostra była mała i złamała nogę i miała bardzo długo tą nogę w gipsie. I po prostu o kuli chodziło się tylko na jednej, tak? Albo gdzieś tam cały czas korzystała tylko z tej jednej i jak ściągnięto jej gips, to ona po prostu tą drugą nogę miała taką chudą, nie? Tam mięśnie, wiecie, kurczę, długo nie pracowały, taka bezsilna ta noga była. Także warto zawsze się skupiać na dwóch rzeczach, jeżeli oczywiście mamy możliwość i nie mamy, nie wiem, tej drugiej możliwości w gipsie, jak moja siostra, <laughs> że tak powiem. Ale no warto po prostu zwracać uwagę na takie rzeczy, bo prędzej czy później to da nam o sobie znać. I mi dopiero daje to znać po 4 latach prowadzenia firmy, gdzie ja też dopiero się zaczynam, wiecie, rozwijać i dopiero teraz czuję, że mogę powiedzieć, ok, ja mam w miarę stabilną firmę i jestem z tego zadowolona. I wiem, że na początku jest to trudne, dlatego że się po prostu goni, żeby to rozwinąć, bo jest stres, czy to się uda, czy się nie uda. Często nie mamy jakiegoś zapasu finansowego, więc warto na to zwracać uwagę. Jest taki frazes w biznesie, mówi się, że jedyną trwałą rzeczą w biznesie właśnie jest zmiana, <laughs> więc jakby na zmiany trzeba się przygotowywać, ale te zmiany muszą być zrównoważone. Słuchajcie, bardzo często jest tak, że firmy się rozwijają bardzo szybko, bo na przykład strzał w dziesiątkę, super, rynek przyjął i w ogóle, no ale okazuje się, że po prostu firma tak się szybko rozwija, że przestaje ogarniać.
Wiecie, o co mi chodzi? Że są firmy, nie wiem, jest firma jakaś wysyłkowa, coś sprzedają na Allegro, nie wiem, gdziekolwiek, po prostu sklep internetowy, a nie mają tak rozwiniętego na przykład rozwiniętego systemu logistycznego albo wysyłek i tak dalej, nawalają z przesyłkami, nie dostarczają na czas i tak dalej. Także no, trzeba tego też pilnować. I wiecie, i to, że mamy po prostu jakby nam się firma rozwija, okej, to znaczy, że prawdopodobnie mamy więcej pracy, a jak przestaniemy ogarniać, to to ma zły wpływ na nas, na pracowników, na klientów, często też na takie najbliższe otoczenie. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że zbliża się nowy rok szkolny. Ja jak prowadzę tą szkołę językową, to wiem, jak ja się zapętlałam na sierpień, wrzesień, październik. To jest masakra w szkole językowej. To jest masakra, słuchajcie. Ale ja muszę teraz, w tym roku pierwszy raz staram się zrównoważenie do tego podejść i świadomie po prostu jakby realizować te swoje obowiązki. Teraz jest mi trochę łatwiej, co też jest, wydaje mi się, jednym z moich dobrych posunięć, jeżeli chodzi o rozwój zrównoważony w mojej firmie, to jest na przykład właśnie zatrudnienie tej mojej prawej ręki Kamila, dlatego że przez te 3 poprzednie lata działałam sama i chciałabym Wam o tym powiedzieć, jakie były moje błędy przez to, że firma mi się bardzo szybko rozwijała, a ja po prostu przestałam ogarniać, prawie doprowadzając do tego, że naprawdę odczuwali to po prostu moi klienci. No oczywiście się, oj, daj Bóg, nic złego nie stało, ale ja już byłam, po prostu działałam w chaosie i w takim w zasadzie lataniem po omacku i ratowaniem, wiecie, po prostu gaszeniem ognisk różnych, nie? A już po prostu gdzieś tam za plecami się palił pożar, ale no nie spaliło mnie to. I słuchajcie, w mojej szkole językowej właśnie byłam już na takiej granicy, taka klęska urodzaju, nie? Się wszystko super rozwija, a ja przestałam po prostu ogarniać, bo ja miałam, otwierając moją szkołę językową, chciałam w planie, że to będzie taka mała szkoła, że to będzie szkoła z niemieckim, będę miała może jedną lektorkę taką, bo miałam dwie sale, więc mówię, dobra, w jednej ja, w drugiej ona, tak na luzie będziemy sobie spokojnie się rozwijać. Potem nagle ktoś tam zaczął pytać o angielski. No i dobra, wprowadziłam ten angielski. Potem tych, kurde, anglistów było za mało, więc następny, następny, następny. W pewnym momencie, w tym roku szkolnym na przykład miałam 16 lektorów. To jest bardzo dużo, jak na mój łeb, <laughs> że tak powiem, w jednym punkcie. Teraz znowu się zredukowała, że tak powiem, ta liczba do 11, ale nadal jest to duża odpowiedzialność za, powiedzmy, swoich współpracowników. No plus jeszcze mam tę prawą rękę, więc jakby są ludzie, że tak powiem, do wykarmienia, <laughs> no nie, na tej zasadzie, ale też trzeba dbać o swoich klientów, no w tym przypadku tutaj są moi kursanci. I słuchajcie, ja podjęłam się, ja chciałam rozwijać wszystko naraz. Ja podjęłam się tego kursu online, zaczęłam go tworzyć, w końcu go zostawiłam na parę tygodni po prostu bez ruchu, Ta szkoła, zatrudnianie lektorów, jakby wszystko było naraz. I jakby ta szkoła się tak rozwijała, że było bardzo dużo klientów, ale ja jakby ogarniałam wszystko sama, dlatego że ja sama prowadziłam też lekcje, byłam właścicielką tej szkoły językowej, byłam panią sprzątającą, panią od marketingu, jakby byłam pracownikiem we własnej firmie i to po prostu kończyło się tym, że no zawalałam właśnie prywatę, a druga sprawa była też taka, że ja po prostu nawet zawalając prywatę nie byłam w stanie obrobić tego, co było. Więc jakby nie każdy jest gotowy na takie duże zmiany i na taki rozwój, wiecie, szybki. Pamiętam, że na przykład były takie sytuacje, że ja nie odpisywałam po kilka dni, rozumiecie, własnym klientom, że ktoś na przykład zapytał o kurs, a ja potrafiłam odpisać za 3 dni, a to już tak naprawdę niektóre osoby nie były zainteresowane, no bo kto tyle czeka, jak wysłał 5 ofert, 5 zapytań do różnych szkół językowych, no to sorry, kto pierwszy, ten lepszy, no nie? Albo na przykład zdarzało mi się, że nasi stali kursanci pisali do mnie: hej Aga, słuchaj, bo ja nie dostałam faktury w tym miesiącu. Rozumiecie? Ja nawet nie jestem w stanie powiedzieć, czy ja na pewno wszystkim wysłałam fakturę. I oczywiście mogłam to potem sprawdzać 50 tysięcy razy, po prostu patrzeć, ile mam kursantów, okej, krok po kroku, ile faktur zostało wystawionych, ale w pewnym momencie to już po prostu nie ma ich, nie wiadomo, to nie są jakieś, wiecie, tysiące czy coś, ale po prostu już zrobiło się tego dużo. A ja nie wiem, gdzieś musiałam coś po prostu przeoczyć, bo też jeszcze robiłam to ręcznie, wystawiałam każdą fakturę ręcznie, więc to było dla mnie trudne i naprawdę czasami było tak, że odzywało się w ciągu jednego miesiąca, potrafiło się odezwać 2, 3 kursantów, że ja im nie wysłałam faktury. I rzeczywiście, jak potem weszłam w ten program do wystawiania faktur, okazywało się, że ja bez kitu im nie wysłałam faktury. Ja jakby przez to nieogarnianie zaczęłam okradać samą siebie. Dobrze, że mam tak lojalnych klientów, że naprawdę się sami odzywali. No ale nie wiem, ilu się nie odezwało. <laughs> Ciekawe, nie? <laughs> Teraz. No ale no wiadomo, no jestem w stanie to sprawdzić, ale po prostu wtedy dało mi to do myślenia, że oho, okej, Marcinkowska, przestajesz ogarniać. Albo na przykład była taka sytuacja, że na przykład zapisałam kursantkę na nie ten kurs, co trzeba. W sensie na ten kurs, co trzeba, tylko w innych terminach. A jeszcze na przykład był taki moment, że mieliśmy szkołę, był taki moment, no były czasy jeszcze przedcovidowe, że nasza szkoła działała stacjonarnie. No i wyobraźcie sobie, że ta kobieta dwa razy jechała z drugiego końca miasta do nas, do centrum, do szkoły językowej, gdzie w ogóle parkowania szukasz 40 minut. Teraz już nie, no bo jest online, więc luzik, ale naprawdę ona po prostu przyjeżdżała na nie ten termin, w którym się odbywał kurs, bo ja po prostu miałam już tyle pracy, że ja jej w ogóle, ja już nie pamiętam komu co mówię, Teraz to już w ogóle wszystkie, zawsze piszę maila, nigdy nie ma nic na gębę. Jak rozmawiam przez telefon, potem mam podsumować tę rozmowę, ja muszę mieć to napisane, bo ja potem nie pamiętam. I po prostu ja jej podawałam złe terminy zajęć, wyobrażacie sobie? Ona była tak wściekła, że ja się dziwiłam, że nie wystawiła nam negatywa i ja po prostu nie mogłam spać przez tę sytuację, bo po prostu wiedziałam, że tak nawaliłam. Ale to było po prostu spowodowane tym, że ja miałam za dużo tego już, za dużo tych obowiązków, za dużo, no, ta firma się super fajnie, za szybko rozwijała i ja przestałam ogarniać. Więc to jest coś, przed czym ja was chciałam ustrzec. Jak otwierasz własną firmę, albo jesteś na samym początku, albo już robisz to, to ratuj się kto może, bo nigdy to nie będzie dobrze, jeżeli po prostu, wiecie, będzie ci się rozwijać za bardzo. Dlatego ten zrównoważony rozwój jest bardzo ważny. Nie trzeba, jak to się mówi, mierzyć siły na zamiary. Coś takiego. Wyobrażam sobie to też w takich sytuacjach, jak są osoby, które wygrywają w totolotka bardzo duże sumy pieniędzy, a potem trochę nie ogarniają, co z tym zrobić i w ogóle i nie są przygotowani też mentalnie na taki zastrzyk. Ja tak samo sobie myślę, że ja na przykład nie byłam przygotowana mentalnie na taki rozwój mojego biznesu. No, dlatego w tym roku cieszę się, że jest już Kamil, że jest moja prawa ręka, że ja też jestem mądrzejsza, dojrzalsza, starsza, <laughs> ale wiem, że ja po prostu w tym roku już zupełnie inaczej podchodzę do tego i powiem wam, że jest połowa sierpnia. Oczywiście roboty jest w bród, ale tak jakoś się czuję stabilniej, nie? Nie tak jak zawsze po prostu w tym okresie był wielki szał, więc no zobaczymy. Wrzesień tuż, tuż, trzymajcie kciuki, a ja trzymam za Was. Bardzo dziękuję za uwagę. Chciałam się jeszcze tylko pochwalić na sam koniec, że wróciłam do TikTokowania. <laughs> Słuchajcie, zapraszam Was na TikToka, ale na TikToku nazywam się Frau Marcinkowska. Ja go kiedyś założyłam do niemieckiego, teraz będę sobie tam trochę o niemieckim gadać, ale też będą takie, powiedzmy, dwutematyczne to jest TikTok, trochę nauki języka niemieckiego i też pokazuję trochę w takich śmiesznych filmikach, jak to jest z perspektywy właścicielki szkoły językowej prowadzić taką firmę. Także zapraszam Was serdecznie, Frau Marcinkowska, oczywiście na mojej stronie internetowej szmularozkminia.pl znajdziecie odcinek i pod tym odcinkiem będą też wszelkiego rodzaju linki i będziecie mogli tam sobie wejść i pooglądać mnie w internecie. Dobra, dzięki wielkie, miłego wieczorku. Do usłyszenia w następnym odcinku podcastu. Pa, pa!